Wymienię kilka. Grunwaldzka, Chrobrego, Turniejowa, Zamkowa, Matejki, Szkolna, Moniuszki, Prusa, Wolińska, Ludzi Morza.
Szanowni Państwo, w kategorii Gospodarka i Przedsiębiorczość Trytona 2008 otrzymuje firma Marinus Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Flota to zawsze powinno być raz 11 co najmniej.
Miejski Klub Sportowy Flota Świnoujście. Statuetkę Trytona
Myślę, że też jesteśmy zaskoczeni, bo uważam, że ten rok dla nas, dla mnie jako trenera, dla nas, dla zawodników był na pewno jeden z najlepszych w mojej trenerskiej karierze, bo zrobiliśmy awans i myślę, że i jesień się udała tak, jak nikt nie oczekiwał. Na pewno dziękujemy wszystkim, dziękujemy miastu, dziękujemy wam wszystkim za to, że mamy to wsparcie, że był wybudowany stadion, mogliśmy zagrać właśnie tą ligę tu w Świnoujściu i wierzę w to, że tak będzie i nadalej. I chciałbym powiedzieć, że będziemy się starali co jak najlepiej jeszcze dalej, żeby i ta ekstraklasa tu była, ale
Gratuluję. Żebyście się rozwijali, żeby kontrakty były coraz dłuższe, żeby masowo coraz więcej, bo pacjenci na nas czekają.
W kategorii Działalność społeczna i charytatywna statuetkę Trytona za rok 2008 otrzymuje Hospicjum Domowe Przystań Caritas, prezes Pani Księżna.
To wyróżnienie potwierdza to, że działalność nasza jest po prostu bardzo, bardzo potrzebna dla mieszkańców naszego miasta. Ja ze swojej strony pragnę zapewnić, że dołożymy wszelkich starań i zrobimy wszystko, aby doskonalić tę działalność i objąć swoją opieką jak największą ilość naszych mieszkańców, chociaż życzymy sobie, aby ich było jak najmniej.
Dziękuję bardzo. Teraz będziemy się spotykać na
Roku statuetkę Trytona za rok 2008 otrzymuje obiekt Szpital Miejski imienia Jana Garduły. Przypomnę, inwestorem było miasto Świnoujście.